Co my tu mamy? No, przepiękne widoczki na Wyżynie Miechowskiej, ale i pod nogami dzieje się przedużo. Jeden storczyk. Kukawka. Cóż to jest za kwiatek? O, troszeczkę wyschnięty. Tu mamy zbiorowisko jeszcze innych kwiatków. Pięć. Jest ich całkiem sporo. Dwa, cztery, sześć. A cyferka jest pięć. No i jeszcze zawilce wielkokwiatowe muszą się znaleźć na tym filmiku. A jest ich tutaj całkiem sporo. Szczególnie na ścieżce, przy ścieżce, którą się przychodzi w to miejsce. Za tydzień ma się tu odbyć festiwal storczyków i te rezerwaty okoliczne mają być bohaterami właśnie tego festiwalu. A dla mnie największym bohaterem jest tutaj ten jegomość. Zero. pięćset pięćdziesiąt do zobaczenia. Rezerwat Kalina-Lisiniec. A ten jegomość to obuwnik pospolity. Ten jest przepięknie rozkwitnięty i aż dziwne, że nie ma w sobie nektaru, ale wabi do siebie owady swoim wyglądem i temu się nie dziwię. I zapachem przeprowadza je do pręcików, tam one zbierają pyłek i przenoszą się na następne. Te jeszcze nie do końca rozkwitnięte, ale jest ich tutaj bardzo fajnie dużo. Obuwnik pospolity to taka roślinka survivor, przetrwajo, przetrwaniec i to nie, nie lada jaki, nie byle jaki. Rodzice wyposażają go w bardzo mało substancji odżywczych. To nasie, te nasiona mają wielką trudność, żeby znaleźć odpowiedni grunt do rozwoju. I tylko w mikoryzie z grzybami udaje im się Rozwinąć w roślinkę. Rozwinąć do takiego stanu. Na koszt tych grzybów żyją cztery sześć lat i wtedy przechodzą do symbiozy z nimi, która trwa przeciętnie trzydzieści lat, ale może być też sto do stuletnia roślinka obuwnik pospolity. Nie jest łatwo mu się rozwijać, no bo tylko dwadzieścia, nawet siedemdziesiąt procent roślin kwitnie, a tylko dwadzieścia z nich produkuje nasiona. No i te nasiona jeszcze mają pod górkę. Spójrzmy jeszcze do tego. Jejku, jak ja <laughs> się cieszę, że tutaj trafiam na te obuwniki. I tu są jeszcze następne i jeszcze następne. Jeja. Genialne. Do zobaczenia.